Odlewnia Żeliwa Stąporków S A to jeden z największych i najnowocześniejszych zakładów odlewniczych Europy Środkowo-Wschodniej. Wieloletnie tradycje odlewnictwa sięgają tu dwustu pięćdziesięciu lat. Polskie budownictwo mieszkaniowe aż w siedemdziesięciu procentach bazuje na żeliwnych grzejnikach centralnego ogrzewania naszej produkcji. Ich szeroka gama, zróżnicowanie konstrukcji, wysoka jakość, uzyskane certyfikaty i atesty sprawiają, że naszą firmę zna się i ceni zarówno w branży odlewniczej, jak i budowlanej. Dowodem bogatego dorobku własnych opracowań technicznych i technologicznych jest wielość patentów i wzorów użytkowych corocznie wdrażanych do produkcji w oparciu o badania marketingowe. Te nowe wyroby bez problemu znajdują zbyt w kraju i za granicą.
Przemysł metalurgiczny funkcjonował na terenie Stąporkowa i okolic od niepamiętnych czasów. Wynika to z występujących tu rud żelaza i dużych obszarów leśnych stanowiących zaplecze materiałowe dla tego przemysłu. Przełomowym był rok tysiąc siedemset trzydziesty ósmy, kiedy to hrabia Jan Małachowski wybudował i uruchomił nowoczesną hutę żelaza. Te wielowiekowe tradycje spowodowały, że załoga naszego przedsiębiorstwa jest szczególnie mocno związana z zakładem i posiada ogromne doświadczenie i wiedzę fachową. Pozwala to na podejmowanie najtrudniejszych zadań technologii odlewnictwa. Fakt ten determinuje wysoką jakość naszych wyrobów. Tak więc tradycje firmy pozwalają optymistycznie patrzeć w jej przyszłość.
Patrząc na dzisiejsze wyposażenie zakładu, hale produkcyjne, trudno sobie wyobrazić pracujące tu niegdyś kuźnie, prymitywne piece dymarskie czy największy w ówczesnym Królestwie Polskim wielki piec. Niepodważalnymi dowodami bogatej tradycji firmy są zachowane z tamtego okresu dokumenty, zdjęcia i wyroby. Zresztą niektóre z wyrobów artystycznych produkowane są do dziś, na przykład drzwiczki kominkowe czy ozdobne piecyki, które wciąż znajdują nabywców w kraju i za granicą. Kultywowane od pokoleń tradycje pozwalają również obecnie wykonywać odlewy wymagające wysokiej precyzji i kunsztu. Doświadczona kadra kierownicza i sprawne zarządzanie firmą gwarantują realizację nawet najtrudniejszych przedsięwzięć, a gama produkcyjna wyrobów odlewni żeliwa Stąporków jest niezwykle zróżnicowana.
Stosowanymi rozwiązaniami technicznymi i technologiami dorównujemy renomowanym odlewniom zachodnim. Własne zaplecze techniczne, modelarskie i energetyczne poszerza naszą ofertę rynkową. Gwarancją bytności na rynkach krajowym i zagranicznych jest wysoka jakość naszych wyrobów.
Odlewnia Żeliwa Stąporków S A jest jednym z największych producentów odlewów w Polsce. W jej skład wchodzą trzy odlewnie samodzielne pod względem technologicznym i produkcyjnym. Dwie z nich produkują głównie żeliwne grzejniki centralnego ogrzewania. Trzecia natomiast produkuje bardzo zróżnicowany asortyment odlewów o wadze od trzech dekagramów do dwustu kilogramów. Podstawowe tworzywo stosowane w produkcji wyrobów to żeliwo szare klasy G G piętnaście do G G dwadzieścia pięć według D I N, otrzymywane w żeliwniakach oraz żeliwo sferoidalne, głównie klasy G G G pięćdziesiąt według D I N. Proces produkcyjny jest przeważnie zautomatyzowany bądź zmechanizowany, ale dla krótkich serii odlewów wykorzystywane są stanowiska ręczne. Jakość produkcji i nowoczesność stosowanych technologii dorównuje standardom europejskim.
Uzyskiwane przez firmę wyniki ekonomiczne pozwalają na ciągłe doskonalenie bazy wytwórczej. Wysoki wskaźnik płynności finansowej i terminowe regulowanie wszelkich zobowiązań ugruntowały nam opinię rzetelnego partnera. Konsekwentnie realizowany program restrukturyzacji winien przynieść efekty w postaci umocnienia pozycji firmy zarówno na rynkach krajowych, jak i zagranicznych.
Do obsługi klientów, zarządzania procesów technologicznych i kontroli jakości szeroko wykorzystuje się komputery. Dynamicznie rozwija się eksport. Już pod koniec dziewiętnastego wieku eksportowano ze Stąporkowa do Rosji ozdobne grzejniki centralnego ogrzewania. A dziś eksportuje się ponad trzysta pozycji naszych wyrobów praktycznie do całej Europy Zachodniej, a nawet do Afryki, dokąd wysyłamy żeliwne odważniki handlowe. Żeliwne grzejniki centralnego ogrzewania są najważniejszym produktem wytwarzanym w zakładzie. Ich wysoka jakość, uzyskane atesty i certyfikaty zarówno polskie, jak i niemieckie oraz różnorodność konstrukcji zapewniają możliwość sprostania wymaganiom każdego klienta. Ozdobne wazony upiększą każdy ogród, balkon, taras. Trwałe i piękne, nawet bez kwiatów. Meble ogrodowe. Zestawy o różnych kompozycjach, stoliki, krzesła, taborety i ławki. Ozdobna ornamentyka, niezniszczalne, odporne na kaprysy pogody.
Żeliwne piecyki w stylu retro. Sprawdzone od pokoleń. Cenione na całym świecie. Grzeją i zdobią. Tralki, balustrady, gotowe balkony i ogrodzenia. Możliwość doboru bogatego wzornictwa odpowiedniego dla architektury każdego mieszkania i stylu każdego ogrodu. Żeliwne włazy kanalizacyjne. Szeroka gama o zróżnicowanej rezystancji. Współczesna konstrukcja i estetyka. Żeliwne odważniki handlowe. Trwałość i precyzja. Kółka do zaworów. Różne typy i wielkości. Artystyczne wyroby użytkowe o bogatym wzornictwie. Możliwości produkcyjne odlewni żeliwa Stąporków są bardzo szerokie. Istnieją praktycznie wszelkie warunki do wykonania każdego rodzaju odlewu. Poczynając od jednostkowych wyrobów o skomplikowanej konstrukcji, a kończąc na dużych seriach odlewów o różnych gabarytach. Posiadanie automatycznych, zmechanizowanych linii formierskich oraz stanowisk ręcznych gwarantuje elastyczność naszych działań.
Własna modelarnia zapewnia krótkie terminy realizacji każdego rodzaju omodelowania w drewnie czy metalu. Doświadczona kadra i wykwalifikowana załoga samodzielnie opracowuje i wdraża nowe projekty i wzory wyrobów dorównujące rozwiązaniom zachodnim. Nowoczesna aparatura do kontroli jakości procesu produkcji zapewnia powtarzalność parametrów jakościowych wyrobów, jak również pozwala natychmiast wprowadzić ewentualne korekty. Zakład ma własne zaplecze mediów energetycznych, kotłownię, bocznicę kolejową. Prowadzimy sklep firmowy z wyrobami własnymi i pełnym asortymentem instalacji centralnego ogrzewania innych producentów. Jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje, gotowi do współpracy. Czekamy na zapytania ze strony klientów. Ze swej strony oferujemy stabilną i fachową załogę, doświadczoną kadrę kierowniczą, wolne moce produkcyjne, około trzydzieści procent, lokalizację kapitału, która umożliwia podzielność, a jednocześnie daje możliwości rozbudowy. Jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje i zapytania ofertowe. Oczekujemy na kapitał, który umożliwi modernizację zakładu lub wprowadzenie nowej produkcji. Współpraca jest możliwa na zasadach spółki joint venture lub kooperacji.
Firma nasza posiada wysoko wykwalifikowaną kadrę techniczną, duże doświadczenie współpracy z klientami krajowymi i zagranicznymi, bardzo dobrą lokalizację w pobliżu źródeł materiałów i mediów energetycznych, wielki potencjał techniczny, częściowo niewykorzystany. Istnieją ogromne możliwości produkcji wysokojakościowych odlewów oraz lokalizacji inwestycji, w których niskim nakładem kapitałowym można uzyskać wysokie efekty.
Zapraszamy do współpracy.